Witajcie rodacy! W kolejnym odcinku Narożnika Rad Wartości Wątpliwej omówimy problem wspinaczki wysokogórskiej, bez maski tlenowej i klatki dla chomika, za to w towarzystwie chóru żeńskiego Juhasy i trzech wiewiórek równocześnie. Jak powszechnie wiadomo, wspinaczki dzielą się na możliwe do wykonania, możliwe warunkowo i konieczne. Możliwe do wykonania są wtedy, gdy mamy chęci, pieniądze i urlop bezpłatny nieograniczony z prawem powrotu do pracy. Możliwe warunkowo to takie, gdy mamy chęci, pieniędzy jakby mniej, ale również potajemny romans z żoną szefa. A konieczne to oczywiście te, gdy nie mamy ani chęci, ani pieniędzy, ani pracy i perspektyw. Za to policja ma list gończy z naszym uroczym profilem. W naszym przypadku rodzaj wspinaczki nie ma większego znaczenia. Znaczenie ma za to żywność, którą trzeba zabrać ze sobą. I nie tyle jej ilość, co sposób zabezpieczenia. Dbać trzeba bowiem szczególnie, by niewspółżyjące ze sobą na co dzień wiewiórki i chór żeński juhasy wzajemnie sobie nie podbierały, co mogłoby zakłócić atmosferę naszej wyprawy, co z kolei mogłoby w sposób istotny wpłynąć na tempo dotarcia do celu, co z kolei mogłoby wpłynąć na niemożność obejrzenia tu debaty Tusk-Kaczyński, o ile do takowej dojdzie w tym wieku. Następną kwestią jest wybór środka lokomocji, który możemy dotrzeć do furtki z napisem góra dość wysoka. Odradzam tu stanowczo polskie koleje państwowe, gdyż wsiadanie przez okna może być uciążliwe dla naszych wiewiórek. Chór żeński Juhasy zapewne by sobie z tym poradził. Z drugiej strony jednak tak duża liczba widocznych gaciów z powodu zadartych sukniów mogłaby w sposób istotny pogorszyć morale innych, zwłaszcza małoletnich pasażerów tych kolei. Najlepszym rozwiązaniem są więc deskorolki, bo paliwa nie żrą i łatwo je ukryć u podnóża góry. Gdy już znajdziemy się przy wspomnianej furtce, powinniśmy najpierw odpowiednio się ubrać. Tradycyjne kierpce chowamy do plecaków, zakładamy gumofilce, bo jak wiadomo w górach jest rosa i nieco wieje. Gumofilce nas prawidłowo ochronią i zabezpieczą. Reszta odzieży nie ma większego znaczenia. Odradzam tylko suknie ślubne i czapki górnicze. Te ostatnie głównie z tego powodu, iż Związek Zawodowy Solidarność mógłby uznać, że to kolejna forma protestu przeciwko rządowi pana Tuska i mógłby się do nas przyczepić, tworząc duży peleton. A że górnicy to nie pielęgniarki i głodówką nie straszą, mogłoby nam szybko zabraknąć żywności. Nie wspominając o tym, że górnik jaki jest każdy widzi i wie, że węgiel to on ma nawet w skarpetach. Zagrożone były więc także wiewiórki. Ich potencjalna śmierć męczeńska na grillu zmusiłaby nas do odnotowania strat w członkach wyprawy, a tego przecież nikomu życzyć nie można. Gdy już otworzymy furtkę i ruszymy do góry, pamiętajmy o sprawdzeniu, czy wyłączyliśmy żelazko w domu i zawiesiliśmy abonament na gazetki reklamowe. Gorące żelazko i mnóstwo łatwopalnego papieru mogłoby być kompatybilne i puścić z dymem nasz dobytek. Jeśli wszystko gra, to możemy ruszać. Jako pierwsze puśćmy przed sobą wiewiórki, jako tak zwany słoneczny patrol rozpoznawczy. Mają dobry węch, wyczują ewentualną dużą i silną, a nam nieprzyjazną faunę pod tytułem niedźwiedź czy inny bawół. Następnie idziemy my, co by nas nie rozpraszały wspomniane wcześniej gacie chóru żeńskiego Juhasy.
Chór na końcu, ale pamiętajmy, że to wcale nie oznacza, że chór z nimi. Wszyscy są równi i wszyscy ważni. Koryto i tak napełnimy, gdy wszyscy dotrą do celu. Idąc, pamiętajmy o oddechu. Jak to mówią, kto nie oddycha, zdycha. Róbmy to więc miarowo, bez niepotrzebnych przyspieszeń. Mniej więcej w połowie dystansu zróbmy sobie relaks. Wykorzystajmy ten czas na zmianę skarpetek i telefon do przyjaciela. Przyjaciel powinien nam podpowiedzieć, jak się ta góra nazywa i jak miała na imię trzecia żona Benny Hilla. Tą wiedzą będziemy mogli zaimponować kolegom z pracy, co wzbudzi ich szacunek i uznanie. Idąc dalej, podziwiajmy widoki, zwłaszcza nową kolekcję mebli w salonach IKEA, bo jak wiadomo są gustowne i łatwo je przesyłać w kopercie, nawet bez bąbelków. Syćmy swą duszę nieustannie, bo nie wiadomo, czy po powrocie nie będzie czwartej Rzeczypospolitej. A to grozi więzieniem za łapówki, które każdy z nas kocha nad życie. Dostawać, dawać nieco mniej. Na samym szczycie przytulmy się do wszystkich, przez moment zadumajmy i ustalmy, kto kogo obgadywał, a kto piwa jeszcze pić nie powinien. Flamastrem zgrabnie napiszmy na kamieniu, żeśmy tu byli i że Zosia ma żółte pryszcze. Zosi to nie zaszkodzi, a my udowodnimy światu, że Polacy nie gęsi i swój barwny język mają.